Litania za dusze czyśćcowe. Ofiaruj tą litanię za konkretną duszę. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nią. Bramo Niebieska, módl się za nią. Królowo w niebo wzięta, módl się za nią. Święty Michale, módl się za nią. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nią. Święty Józefie, módl się za nią. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nią. Bądź jej miłościw, wybaw ją, Panie. Od zła wszelkiego wybaw ją, Panie. Od cierpień w czyśćcu wybaw ją, Panie. Przez Twoje wcielenie wybaw ją, Panie. Przez Twoje narodzenie wybaw ją, Panie. Przez Twój chrzest i post święty wybaw ją, Panie. Przez Twój krzyż i mękę wybaw ją, Panie. Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu wybaw ją, Panie. Przez Twoje zmartwychwstanie wybaw ją, Panie. Przez Twoje cudowne wniebowstąpienie wybaw ją, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego wybaw ją, Panie. Przez Twoje przyjście w chwale wybaw ją, Panie. Prosimy Cię, abyś nam odpuścił grzechy. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał nam pragnienie nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nas zachował od nagłej i niespodziewanej śmierci. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś uchronił nas, naszych krewnych i dobrodziejów od wiekuistego potępienia. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś naszym dobroczyńcom dał wieczną nagrodę. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś wprowadził do wiekuistej światłości naszych nauczycieli i wychowawców. Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, abyś okazał miłosierdzie ofiarom wypadków, katastrof i wojen. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim wiernym zmarłym wieczny odpoczynek. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś pozwolił im radować się chwałą zmartwychwstania. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj Twoim zmarłym sługom udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią, aby mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.